Elo, elo, siemanelo. Dzisiaj jeździmy na hulajnodze i sprawdzamy, i będziemy sprawdzać, czy jakieś triki umiem. To jest wyczynowa hulajnoga, więc może być mi łatwiej, ale jeszcze tego nie wiem, więc sprawdzamy. Dobra, stawiam telefon. Na razie normalny triczek, skok. Jest git, mordeczka. Teraz, nie wiem, whipa to wam nie zrobię. Bar spina spróbujemy. O kurde, ten bar spin to mi chyba nie wyjdzie. Ale po trzech razy sztuka. Kurczaki, nie wyszło. Zrobiłem bar spina, ale nie, nie udało mi się wskoczyć na niego. Dobra. A może tak. Skoki ze skok z tego. Na murek. Będzie blisko, nie będziecie mnie widzieć. Weszło. To może teraz taki spróbuję tego whipa. Kurde, nie wyjdzie, ale barspin może wlecieć. On może pójść. Dobra, znów na murek wskakujemy. Ja się dopiero uczę wskakiwać na ten murek. O kurde. Widzicie, że mi nie wychodzi? Więc jakoś no. Ale może kiedyś wyjdzie. Ło! Panie Janie. Kurde, nie wyszło znów. A jak chcecie się nauczyć bar spina, tak w ogóle, to nakładajcie tu na bok i kręćcie. Kręćcie jak najszybciej. Jak ktoś ma, ktoś woli lewą ręką prowadzić, no to prowadzi potem prawo łapie. Jak woli ktoś prawo, no to prowadzi prawo i potem lewo łapie.